Witam, z tej strony shinobi i zapraszam Was na kolejny odcinek poradnika Adobe Premiere Pro. A dziś dowiecie się, jak przycinać fragmenty filmików. Tak więc zaczynamy. Pierwszą metodę, jaką chciałem Wam pokazać, to przycinanie filmiku w osi czasu. Jak już załadujemy filmik na oś czasu, wybieramy narzędzie razor, to jest żyletka, i możemy w każdym miejscu filmiku jej użyć. Tak jakbyśmy chcieli nasz filmik. Zobaczymy. Działa. Druga metoda to przycinanie filmiku przed jego załadowaniem na oś czasu. Jak to zrobić? W, w okienku Project klikamy dwa razy na nasz filmik i pokazuje on nam się z prawej strony w oknie Source. Tutaj możemy w danym miejscu naszego filmiku ustawić flagę początkową oraz flagę końcową. I teraz, gdy taki filmik zrzucimy sobie na oś czasu, będzie już on przycięty w tych miejscach. Zobaczmy. Prawda? Mniej więcej w tym samym momencie jest. Możemy też zrzucić sam film lub sam dźwięk. W kolejnym filmiku pokażę, jak dodawać napisy do filmiku. A jeśli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Cześć!